Siema widzowie, dzisiaj znowu jesteśmy w Seredzicach. Ja widzicie, tutaj Seredzice. Jak to wygląda? Tutaj Seredzice są. Dobra, idę do rodziców, bo wiecie. Ja widzicie, tutaj podpalamy świecę
Dla kogo powiedz?
dla żołnierzy.
Dla żołnierzy.
Tu.
A kto postawi tą świeczkę tam? Idź tam zanieś.
Ja? Poczekaj.
Mhm.
Gdzie idziesz?
Schowaj do którejś tu. Dzisiaj to jest rewelacyjnie, cieplutko.
Jeszcze pójdziemy na dłuższy spacer?
Tak, idziemy tam. Wieczność odpoczynek taki.
Czyń nasz Panie, a światłość wiekuista niechaj im świecie.
Na wieki.
Jedź, jak to
Wieków. Amen.
Chodź.
Podpaliśmy grób żołnierzy. Ja widzicie tutaj młod, sos, znaczy brzozy. Brzozy tu są.
Ej, właśnie tutaj się
Tam dalej była większa. Chodź.
Tu jest, tu jest dobrze i sucho, chodźcie.
Chodź, koteczku, jeszcze. Pójdziemy tam, gdzie wtedy szliśmy, albo kawałek dalej. O, dziki.
Dziki zryły, zobaczcie.
Dziki.
Tu, Wojtusiu.
Pracowały.
Ja widzicie tutaj dziki zryły.
O, Rubinka bryka wśród traw.
Ale... No to jest taki chłodna ręka z łańcucha.
Robinka, czekamy se.
Madzia, ja widzicie Rubinka, kot Madzi szuka mysz.
O ja.
O, wrzosowisko.
Ja widzicie wrzosowisko. I tu ja widzicie kolejne dzik, kolejny raz dziki poryły. A widzicie tutaj są młode sosny. I tutaj wyszliśmy z tych ma młodych brzus. I tu kolejne. I... Zobaczcie, Madzia i Rubinka.
Miau.
Już.
Teraz teraz. Ręka w górę. Pokaż. Mogę?
Tu jak widzicie, mam, Madzia ma grzyb. Ba, ba.
Nie, nie, nie.
Jadalny.
Jadalny to jest. Zerwaliśmy go.
A dlaczego ma taką ositek?
Co ma taką?
Grzyb.
Co ma taką?
Jak widzicie, muchomor uschnięty. Przepraszam, mam kawkę. Ja widzicie, tutaj mamy małego grzyba. Nie wiem, jadalnego, ale go nie zrywamy. Madzia go znalazła. Grzyby, jak widzicie. Kolejne znalezione przez Madzię. Jak widzicie, tutaj y, jest las młody, a tutaj dorosły. Tu w głębi wejdę. Ja widzicie, tak to wygląda. Ja widzicie, tutaj są takie ładne liście jesienne, a tutaj są wciąż zielone. Ja widzicie, tak to wygląda. Ładnie naprawdę jest w tych Seradzicach.
No, mamy tutaj.
O, zobaczcie, jakie, jakie jakby to powiedzieć drzewo. Chyba obgryzione przez bobra.
Nie no co. Go obskurował ręcznie, żeby tego, żeby uschł.
Bo by stał na dwóch łapach.
Słuchaj, a, bo to, słuchajcie widzowie, pan, poprzednim razem jak byłem, to znalazłem iłżankę.
No tam jest.
Co znalazłeś?
Iłżankę i tam były żeremia.
Właśnie. No i co, nie było tam?
Ja widzicie, idę.
Ale przed grzybami już przeszedł. O, budka dla nietoperków.
O, tu ja widzicie budkę dla nie, budkę dla nietoperzów.
Nie to fercy.
Wojtek, tam grzyb jakiś.
Ja widzicie tutaj grzyb. Kolejny znaleziony przez Madzię. Ja widzicie tu wciąż las. I wciąż ten młody las. Ładny las, bez śmieci.
Jak widzicie, taki grzyb na, na korzeniu. Ja widzicie tutaj wchodzimy do tego. Ja wchodzę. Wow, jaka fajna góra. Ja nie mogę. Pokażę. A ja widzicie, jak to wygląda.
Wojtek, zobacz, jaki piękny.
Ja widzicie takiego grzyba kolejnego. Takiego po zejściu z tej górki.
Mega. Tata!
Słuchajcie widzowie, zimą to chyba mieszkańcy tej wsi przyjeżdżają tutaj na sanki.
Tu jakiś zjedzony.
Tu ja widzicie grzyb zjedzony przez ślimaki. Ja widzicie tutaj grzyby kolejne. Grzybowy odcinek dzisiaj w ogóle. Show w ogóle. Kolejne grzyby.
No dobra, już tak. O. Czekaj, to urwiemy, bo tą grzybnię zostawimy.
Ja widzicie tutaj na grzybie źródło. X D. Ja widzicie tutaj znalazłem kolejne grzyby. I tutaj już z tego dołu schodzimy na górę chyba. Chyba, bo dokładnie nie wiem. Ale muchomor. Kolejny muchomor. Ja widzicie tutaj kolejne grzyby. Kolejne grzyby. Ja nie mogę. W ogóle grzybowe jesienią.
Drzewo się łamie.
Te są rodzice. W ogóle. W ogóle show. I tu kolejne grzyby.
Krainie jednorożca.
Ja widzicie tutaj mini polanka. Jak w krainie jednorostów.
Ja ją znalazłam,
Wow, ale ogromne drzewo!
ale nie chcę się złamać.
Właśnie, Madzia.
A, a chce się złamać, ale mówi, ja nie chcę zginąć, ja nie chcę zginąć.
Aha, aha, iks de Madzia. Ja widzicie mrowisko. Ja widzicie taki patyk znalazłem dla mojego psa Maxa w lesie. Rodzice mnie już wołają. A widzicie tutaj te grzyby, które wszyscy znaleźliśmy. Wszystkie naprawdę. Wow, zobaczcie, jakie wielkie tutaj grzyby były. Grzyb, grzyb. Grzyb, jak widzicie, widzowie. Grzyb, grzyb. Grzyb, jak widzicie, widzowie. Młode, młode dęby, jak widzicie. To nie koniec grzybobrania, no bo Madzia jeszcze znalazła dwa.
Nie, a jeszcze tata ma y, trzy. Razem to jest pięć. A jeszcze tutaj jest pięć, to chyba dziesięć. A jeszcze tata, a jeszcze tata mm, poszedł jeszcze szukać tam, to chyba może być więcej jeszcze.
Dziesięć dokładnie. Aha.
Jedenaście.
O.
Jeszcze mój tata ma, jak widzicie, grzyby.
Cztery rosły naraz. Wyobrażasz sobie? Takie ładne.
Aha.
A zobaczcie, widzowie, jaką ładną rzecz zrobiłam. Jeszcze takie listki są tam dalej. I tutaj mamy takie dwa grzybki jeszcze. I to wygląda tak ładnie z listkiem. Co nie? To jest
Widzicie, takie okazy znalazłem w Seredzicach dzisiaj, koło Iłży.
plus listek.
Plus listek, to patyk i dla Maxa i to grzyby jadalne. Z tym, że niektóre y, zjedzone przez ślimaki. Dobra.
Już?
Żegnamy się w dzisiejszym odcinku, więc pa pa, widzowie!